No siemanko, jestem Chris, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj gram z moimi kolegami i robimy challenge, czyli musimy być na skybase ze spiderkami. Nagrywam to z Rafixem i z Alixem, więc no. No, będziemy mieli na tym spiderki i polecimy tu, o, dokładnie tu i potem lecimy tam na stację. Więc widzimy się już w meczu. No to pa! Już widzimy się w meczu. I w ogóle zostawcie suba i lajka. Więc no. Widzimy się już w meczu. No. Okej, w meczu. Dobra, już lecimy busem i lecimy tam i potem na stację. Lecimy tutaj. Tam. Jakbyście chcieli, to jeszcze y, ten. Zrobię, że udaję Vadera. Jak będziecie chcieli, to zrobię, że udaję Vadera. Ej, macie, ej, macie szturmowce imperialne? Czyli ci, którzy są obok Vadera? A, to ty nie masz. Ej, to, to nagram z osobą, którą ma, to będziecie... A, ej, albo... Ej, z wami nagram o, y, taki filmik, nie? Że ten, że udajemy botów. I ten, widzowie, spodziewajcie się tego filmika. Będzie oczywiście z Alixem i jakby, i może z Rafix. Więc no. Dobra, y, jak już mamy, mamy spiderki, no to jak coś, to my cię będziemy leczyć, jak spadniesz. Oddaj! Dobra, a potem wiesz, idziemy na stację. Dobrze, że stacja jest w strefie. Chłopie, coś ty zrobił, Rafix. My nie chcemy snajpy dostać. No podpalają! No ja cię! Rafix! Musimy bez ciebie! Chodźmy na stację. A wziąłeś spiderki? Ej, chodźmy na stację!
Uciekaj! <gasps> Widzowie! Jakby było widać moją twarz, to sorry. Nie mówcie się. Ej, nie kupuj, przecież my lecimy na stację. Ej, zaraz go odrestartujemy, tylko idziemy na stację. No bo wiadomo. Ty to ja w ogóle w inną stronę leciałem, nie? Ja muszę te spiderki troszkę też oszczędzać. Ja piętnaście. Chłopco ma szesnaście, nie? Widzowie! Myślicie, że uda nam się Skybase? I oczywiście zostawiajcie próg na ten odcinek, to są trzy lajki. I oczywiście zostawiajcie suba. Ej, chodź, wyjdź się na stację, a po drodze będę już zbierać macy. O, mam piłę, to od razu może będziemy z pił. Ej, to odrestartowałeś? To chodź, y, Rafik, na to. Idźcie y, ten... Rest... Ej, albo ja idę na to. Wy możecie gdzie indziej iść. Ja wolę tutaj, bo tutaj się zawsze dobrze robi. Ej, musimy mieć jakieś białe leczenie. Bo zawsze do Skybase'a trzeba mieć białe leczenie. O! Ej, kto chce wyrzutnie? Kto chce wyrzutnie? No to weź se tam, ja już mam. Wi- Widzowie, jak coś to ten. Mam... Y, nagrywacie jak ten. Jak zbieram macy czy co? Bo ja nie wiem, jaki styl odcinków nagrywa dla was. Ej, może oponę będziemy mieli, to nas uratuje może. Ej, pomóżcie mi zbierać macy.
Ale ważne, żebyś miał z trzy. Musisz mieć z dwa. No to ważne, żebyś po prostu z wysokości nie dostał. No właśnie. Zbierajcie drewno. No właśnie, nie wyjdzie. No ja zbieram wszystko, co widzę, nie? Chłop, co auto zbierania. Znaczy jakby się widzowie to myśleli, że ja tak już mówię, po prostu ich nie słychać, bo ja ich słyszę i ja mam słuchawki. I tylko ja ich słyszę, więc w tym jest problem. Ej, poczekajcie. Ej, powiedzcie coś przez chwilę, to widzowie, powiedzcie siemanko widzom na trzy, cztery. trzy, cztery.
Siemanko, widzowie.
No i teraz was widzowie słyszeli, bo ja odpiąłem słuchawki. Więc no. Bo ja gram na słuchawkach. I oni by mnie nie słyszeli. Jakbyście chcieli widzowie, to mogę zrobić taki odcinek. Ej, jak będziecie chcieli, to mogę zrobić taki odcinek, gdzie będzie na y, mnie słychać i ich, nie? Tylko y, ja będę mniej mówić, bo oni mnie nie będą słyszeć. O, już budujesz tam. Ja jeszcze zbieram macy, bo ja nawet nie mam, ja nawet tysiąca nie mam. Znaczy mam, ale z różnych materiałów. No kurczaki! Ja będę nosić oponę. Po co? Nie wiem. No bo... Ej, sprawdzę, czy działa stary bit. Wy już zaczynacie. Ej, kto strzela? Dobra. Weźcie, weźcie te siorby. Weźcie siorby, bo będzie...
Widzowie, maców nie jest za dużo. Może pierw będzie Alix budować. Ej, to ja będę ostatni, żebym miał macy na potem. To wy budujcie, ja będę na końcu budować. No ja... Już zaraz jest y, strefa rusza. No, musimy tutaj też zbierać dużo, bo wiecie. Ej, mus... ja... Ej, no tak naprawdę to mało jest tych maców. Ej, my zaczynamy od drugiej strefy, więc wiecie, chillus. Ej! Ej, no dlaczego nie wzięliście tych siorbów? Już mówiłem, żebyście wzięli. No to weźcie to. No. A nie, nie, nie parę. Bo to nam... No ale szybko nam y, minie! Macy nam szybko skończą się. A tym bardziej, że mamy mało. Nie jeszcze! Ludzie, przecież to... Ja pierwszy raz widzę ten styl tej miejscówki w ogóle. Musimy pierwsze, pierwsze do maks wysokości, a po drugie musimy iść ze strefą. Musimy być na max high'u. Musimy być na maksie. No, chłopie, dlaczego ty go tutaj wziąłeś?
No. Rafix nie ma. Oha! Ej, zejdź! Zejdź, bo zaraz spadniesz! No, zejdź! No, nie możemy, widzowie! Rip dla Rafixa. Ja mam siorby, spoko. Oh my gosh. To jest max! To są moje wszystkie siorby. My się je przygotowaliśmy. Ej, daj mi macy wszystkie! Dużo naprawdę. No to więcej mogłeś tego zbierać. A i tak mamy już mało ze strony. No nie! Nie ma kolegów. Ej, jakby tak piłę rzucić. No ale w dodatku jeszcze podwalę. I po co ja tą piłę brałem? Nie, bo ludzie wezmą. Ej, widzowie! Tam są chłopy, atakować? Nie, nie! Zaraz strefa leci, musimy czekać. Widzowie! Ej. Uff. No skąd wiesz, że widzieli? Tylko my się nad nimi budujemy. Oni chyba do, o nas wiedzą. Co? Ja też. Dobra. Ale musimy, żeby ta strefa blisko. No i świetnie! A wiesz, że jestem na tym? Jestem na tym, widzisz? <laughs> Ja, no, ja się tego złapałem. Ja się złapałem tej platformy, co jeszcze... No to... Nie! Nie! Bo, nas, bo mnie zdradzisz. Ej, oni teraz się totalnie nie spodziewają, że ktoś jeszcze tam jest. Nie? Bo oni, bo oni mnie skolapsowali, a ja się tego tyłu jakby złapałem. Ty chyba wiedzą o mnie. Nie? Ej, jak ja to zrobiłem, nie?
Oh my gosh. Widzowie. No znowuż! Znowuż podwalają! No oni cały czas pozwalają to! <laughs> Widzowie, to Skybase się nie uda. Podklepali. No widzowie! Skybase się nie udał, ale Winek może. No i widzowie, Skybase się nie udał, ale wiecie, odcinek się udał. Więc wiadomo. Zostawiajcie łapy w górę, subiki i widzimy się w następnym odcinku. Więc siemano. Więc no, siemano.